Bardzo bym tego nie chciał, Willy, ale będę musiał cię zaobrączkować. No nie, zaraz, ty ci Willy. To policyjne kajdanki, a nie obważanek. Oddawaj je już! Znaczy głodny gorylek. A takie właśnie są najgorsze.
No i co się właściwie stało? To zawał?
Nic podobnego, pan Dent został otruty.
Na moją odznakę! Bullock! Jedź do tej restauracji! Jak ona się nazywa?
E, to Rose Cafe.
Do Rose Cafe. I ustal, kto to zrobił.
Z radością.
Nasi ludzie mają tu siedzieć na okrągło.
Tak jest!
A jeśli spróbuję zupełnie nowatorskiego sposobu otwarcia tych drzwi, jakiego nigdy wcześniej nie próbowałem? Może powinienem przekręcić klamkę i pociągnąć do siebie zamiast pchać. Spróbowałem. O tak. No i proszę, drzwi się otwarły. <laughs>
Lena? To ona naprawdę istnieje? Myślałem, że to jakiś mit.
To nie żaden mit, to istna ksenia inżynierii. Słyszałem, że kiedy studiowała w Wellesley, podczas jednego meczu odcięła głowę kilku koleżankom, posługując się kijem hokejowym. Ale żadna z ofiar nigdy tego faktu nie potwierdziła.
Skoro nie potwierdziła, to skąd o tym wiesz?
Z jej strony internetowej.
Ach tak.
Drogi sąsiedzie, przygotowuję się do egzaminów końcowych z fizyki jajojądrowej. Z całym szacunkiem proszę, abyś zredukował do minimum dźwięk swoich frywolnych ekscesów, bo inaczej z poważaniem twój drogi sąsiad Jajogłowy Junior.
Grozisz nam, koleś? Posłuchaj, mały, to jest prywatna impreza, a więc spływaj!
Mogę spytać, coś ty ze mną wyprawiał? Są na to paragrafy, wiesz?
Cóż, najpierw jęczałeś, że nie masz forsy dla Willego Młota, który ma przyjść jutro w pół do siódmej po ratę za morskiego kuraka. Potem dość długo waliłeś głową w maszt, aż wreszcie osunąłeś się do morza.
Jak to? Ja nie pływam!
Myślę, że chciałeś się utopić, kapitanie.
I ty mnie uratowałeś.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Uratowałeś mnie po to, abym cierpiał katusze, żebym wpadł w łapy tego sadysty Williego Młota, najokrutniejszego rekina lichwy!
Uratowałem cię. Zaraz, źle zrobiłem.
Panie i panowie, to co tu widzicie, to niezwykle dziwny eliksir znany jako Felix Felicis. Ale o wiele częściej używa się nazwy...
Płynne szczęście.
Tak, panno Granger. Płynne szczęście. Niełatwo je uwarzyć, a mały błąd dużo kosztuje. Jeden łyk, a wszystko, co robisz, kończyć się będzie sukcesem. Oczywiście tak długo, póki działa.
Heja, dziadek!
Mój wnuczuś Fineasz! Nie zmieniłeś się nic a nic!
Ale dziadku, to nie ja, to Pepe!
O, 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 o rety, chyba muszę sobie naprawić okulary.
<laughs> Tak, to te okulary.
Nasz turboferbo! Szufla na pokładzie, węgiel kładzie, szufla, szufla. <laughs> Mistrz skąpej riposty.
To co wiesz o tej małej w czerwonym kapturku?
Kompletnie nic, pierwszy raz słyszę. W czerwonym? Czekaj, czekaj, niech pomyślę. Tak, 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 chyba, chyba coś sobie przypomina. Dobre dziecko, nie to co ten durny pastuch. Szczeniak puścił przez ogrodzenie prąd, dwa tygodnie się nie mogłem wypróżnić.
Skup się. Dziewczynka w kapturku, na pewno coś tam słyszałeś, dla kogo pracuje.
A skąd ma wiedzieć i co mnie to obchodzi? To interes rodzinny. Co ty nie słyszałeś o babci Pakiet?
Pakiet?
To jej wnuczka.
Ta? Babcia Pakiet? Co ty mnie masz za barana?
Haha, no wyśmienite. Na pewno sam to wymyśliłeś, bo bardzo śmieszne. O, miła ma! Jesteś przepiękna! Naprawdę jesteś śliwką! Nic piękniejszego nad twą piękną twarz, z wyjątkiem może twej... Nie jesteś mą kochaną Ginewrą!
Jasne, że nie. Koronę masz za bystrość.
Hej, Balu, patrz, co znalazłem w lewym silniku.
<laughs> Ciapata, geniuszu!
<laughs> Jasne, stary, też tak uważam. A, a co ja zrobiłem?
Na mapie, którą znalazłem w archiwum, świątynię zaznaczono, lecz nie widać żadnej drogi do niej.
Twój głód wiedzy zasługuje na pochwałę. Niech no pomyślę. Tak, już pamiętam. Ikarius składał prośbę o fundusze na badania w Srebrowodzie.
Ikarius? A ten drugi mag?
Jaki drugi mag? Ikarius odwiedził Srebrowód sam. Ciągle czekam na jego sprawozdanie.
Przedstawiam wam, koledzy, korzeń. Naturalną sztukę.
Korzeń? Korzeń? No to jest to...
Tak, Hakobobo oblał.
To jest wspaniałe! Uwielbiam korzenie, a ten wygląda dokładnie jak Butros Gali. Wreszcie uzupełnię swoją kolekcję korzeni twarzy sekretarzy generalnych O N Z.
Nie, nie mogę! Nie pozwolę się więcej poniżać w obecności moich senatorów! Tylko dlatego, że kilku patałachów przeciwstawia się mnie, Cezarowi i potężnemu Rzymowi! Muszę położyć temu kres natychmiast!
Zapory załadowane.
Ech, nie doszło do dalszych uszkodzeń.
Ale niedobrze z nią, prawda?
Został zniszczony jej chip kodowy. Nie mogę go odzyskać. Muszę zlokalizować i zainstalować nowy.
Przenosimy się do morskich zdrojów, gdzie poznacie Państwo naszą nową pogodynkę. A może właśnie raczej naszą niepogodynkę. Trochę tam u was szarawo, co?
Witaj, sam Sparks, nazywam się Ameryka. Mamy tu morskie zdroje stopni. E, może lepiej już przejdźmy do sedna.
Wielki finał nieszczególnie się dla nas układa. Ale mamy przynajmniej jedną pociechę. Żaden z przeciwników nie punktował więcej niż raz. Oczywiście oprócz Sula. Dlatego jest liderem. Jeżeli zdobędziemy punkty...
Tak, rozumiem.
Liczę, że nadrobisz straty, Molly. Nie walczyliśmy tak ciężko po to, żeby wszystko przegrać na obanie.
Jesteś wywalony z pracy!
O, orety, wywa, wywalony w samą Wigilię. Co, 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 co ja teraz zrobię?
Głowa do góry. Przynajmniej masz miłą rodzinę, do której możesz pójść.
Ale ja, ja jak się z nimi po, po, podzielę tą przykrą nowiną?
Cześć, chłopcy! Co słychanko?
Właśnie, co słychanko?
Nie wydaje ci się, że wyglądają na zaskoczonych?
Hej, Charlie!
A?
Może się wycofać i wejść jeszcze raz?
Słuchaj, będziesz mi potrzebny dopiero wtedy, kiedy na Filipinach spadnie śnieg.
A niech to, mów mi, mistrzu, widzę ląd!
Co?
A, a, szczęście, że przyleciałem. Ty byś go zauważył, jak już dawno bylibyśmy na brzegu.
To dlatego, że trzaskasz mi dziobem nad głową.
A co z tą wodą, którą ktoś sobie wylewa na pustynię? No ja to widziałam na własne oczy.
Dobrze, dobrze, już dobrze. Nie musisz zaraz robić sceny. Wybadam, o co chodzi z tym burmistrzem, ale jeśli naprawdę myślisz, że to jakaś szemrana sprawa czy coś, to sugeruję rozmowę z nowym szeryfem. Hmm? A, piękna sztuka. Czasem trochę trwa, zanim się znajdzie to, czego się szuka. Udało ci się.
Jestem w niebie?
Kolego, w niebie pilibyśmy zimne piwo z Kim Nowak.
No, <laughs> coś w tym jest.
Twój kuzyn jest w niebezpieczeństwie, będzie zgubiony, jeżeli mu nie pomogę.
Hej, kim ty jesteś?
Jestem doktor Steven Dziwny. Chodź, tutaj stawką jest los świata. Niechaj światło wiedzie nas do mojego Sanctum Sanctorum. Sanctum Sanctorum.
Zaraz, zaraz, doktorze Dziwaczny, co ty wyprawiasz?
A my tymczasem odprowadzimy cię do domku.
O, świetnie! A, a, ale ja mieszkam w Kensington, z, z, znaczy, znaczy tam, na, na, na powierzchni.
Na górze? O nie, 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 nie. Ludzie nie za bardzo nas tolerują, tak się składa.
Mów za siebie. Mnie lubią i to nie chwaląc się bardzo.
O, i jeszcze mi tu pyskuje, cwaniaczek.
Będę cię miał na oku, kochanieńki.
O,
To co? Johnny, ta kreskówka potrzebuje nowej postaci wspierającej ciebie. Te, które już tu są, muszą odejść.
Oprócz twojej mamy z jej jedwabistymi włosami.
I jej pełnymi ustami.
I jej niezwykłą urodą.
Dobra, załapałem.
Jako ekspert od seriali wiem, czego ci potrzeba. Szalonego sąsiada, takiego jak ja.
Ale nie takiego zwykłego szaleńca. Najbardziej szalonego na świecie!
O, takiego!
Hej, hej, hej. Mam na imię Szalony Sąsiad pięć tysięcy. Masz ochotę na papu papu?
Chyba nie ufacie turiańskiemu widmu.
Wybaczcie, komandorze. To była tylko taka luźna rozmowa z Adamsem w maszynowni. Nie chciałem wywołać kłopotów. Musicie jednak przyznać, że coś dziwnego jest w tej misji. Cała załoga to czuje. Powierzchnia wydaje się być nienaruszona. Za chwilę zaczynam schodzić do krateru. Jeśli nie wyjdę za dziesięć minut, zacznij lunch beze mnie, odbiór.
Nic z tego, John. Dziś ty stawiasz. Odbiór.
Możemy liczyć, że ktoś go nam tu dostarczy? Odbiór. Oto nowy okaz do podręczników. Identyczny jak obsydian, ale wygląda, jakby ta skała krwawiła. Halo, mówi Henry Brown z Windsor Gardens trzydzieści dwa. Chcę dodać pewien zapis do ubezpieczenia domu. Otóż chodzi o to, że gościmy dziś na noc pewnego misia i chciałbym zabezpieczyć się przed ewentu... Tak, misia. Nie, prawdziwy. Chyba około metra. Pluszowy? Nie sądzę. To raczej aż za bardzo żywy <laughs> niedźwiadek. Ehem. A więc ile by to kosztowało? Zawsze mnie cieszą nowi klienci. Witam, witam! Zapraszam do mojego sklepiku, gdzie magia jest realna, a ceny nierealne.
Chwileczkę, ale zaszła pomyłka. My nie jesteśmy klienci, lecz konsumenci. Więc fant czy żart?
Fant czy żart, tak? A zatem ja wybieram żart! Eee, jestem bardzo zajęty. O co chodzi?
Chciałam tylko powiedzieć, że nie musisz mnie odbierać.
Uciekłaś z zajęć? Znowu?
Nie będę cię dłużej zatrzymywać.
Tyle lat treningu i po co? Mam nadzieję, że nie jesteś znowu z Pamelą.
A czy ja mówię, z kim ty się masz spotykać?
Muszę kończyć.